Arre burro, arre, anda más deprisa que llegamos tarde. Arre borriquito, vamos a Belén.
Bielski zespół Włóczykije zastaliśmy w tym tygodniu podczas prób. To przygotowania do świątecznego koncertu i jednocześnie premiery kolejnej płyty zespołu.
Hacia el portal de Belén se dirigió un pastorcito.
Kochani, już w najbliższy piątek
o godzinie 18
zapraszamy wszystkich mieszkańców i nie tylko na nasze widowisko świąteczne,
które zainauguruje święta na Starówce.
Oprócz nas wystąpi siedmiu muzyków: Iwona Loranc,
Piotr Szewczyk oraz Tomasz Lorek.
Koncert będzie również premierą naszej płyty z kolędami, którą będzie można nabyć
zaraz po koncercie. Nie może was tam zabraknąć.
Zapraszają Włóczykije!
Uwierzył majestat, chociaż pan srogi, będąc synem Najwyższego, nie miał miejsca godniejszego w swojej osobie, w swojej osobie.
Kolędy towarzyszą nam od samego początku istnienia zespołu, bo zespół powstał 16 lat temu we wrześniu i od razu zaczęliśmy śpiewać kolędy z założeniem, że już w grudniu wystartujemy z pierwszym koncertem, no i to będzie oczywiście koncert świąteczny, kolędowy. Przez te 16 lat istnienia zespołu Włóczykije zbudowaliśmy dość potężny repertuar tych kolęd i piosenek świątecznych. Teraz powstały jeszcze dwa utwory autorskie. No i postanowiliśmy tego roku właśnie wydać płytę.
Dobry Bóg ofiarował nam dziś Jego Syn. Przyszedł na ziemię, by zbawić nas i tylko my nie wiemy czasem, jak pięknie można żyć.
Śpiewanie kolęd, w ogóle czas świąteczny jest bardzo specjalnym czasem. Wtedy faktycznie każdy zauważa zmiany nie tylko w otoczeniu, że pada śnieg, ale faktycznie muzyka ma bardzo duże znaczenie. Jak słuchamy w radio właśnie świątecznych jakichś utworów, od razu czujemy klimat świąt i myślę, że nie możemy się już doczekać ich.
Zawieja i beznadzieja, złota Jerozolima, w biednym Betlejem Pani syneczka w grocie powiła.
I to jest osiem kolęd i pastorałek tradycyjnych. Jest przepiękna również współczesna kolęda z repertuaru zespołu Skaldowie. Nasza ukochana, śpiewamy ją od samego początku. Oliwia śpiewa ją od dziecka w naszym zespole.
Się ludzi trzyma w złote Denary wszędzie.
Kolejną piosenką to jest Arre Borriquito, to jest tradycyjna kolenda hiszpańska, bardzo wesoła, w tłumaczeniu pędź osiołku pędź.
Pasan los monarcas la gente al camino.
Y alegres se van con ellos para ver al tierno niño.
No i dwie autorskie nasze piosenki, to jest Bo to są święta, którą wykonuje Oliwia Lach i nasz gość z Zakopanego Piotr Szewczyk, finalista The Voice of Poland, znany bardzo artysta na Podhalu, i piosenka Pawła Stępnia, Gwiazdka to jest piękny czas, taka troszkę soulowa, soulowo-rock'n'rollowa. Myślę, że płyta będzie bardzo ciekawa, oparta na różnej stylistyce tych kolęd, zupełnie nowe, nowoczesne aranżacje, także gorąco zachęcam do nabycia po koncercie i do słuchania, śpiewania jej podczas świąt razem z nami. To jest takie nasze wielkie marzenie.
Bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.